Odbywało się to w nocy, no bardzo późno, bo jak skończyliśmy kolację, było dwunasta w nocy, więc
Ważne jest, że ja rano dostałem wszystko, co potrzebuję, także jest, jest okej. O, cześć wam, cześć wam. Przedstawię wam mojego asystenta Marcin, Marcin Woźniak, odpowiedzialny za rozpracowanie przeciwników, obrona, atak. E, mój drugi asystent Grzegorz Korzeń, odpowiedzialny za naszą grę przeciwko przeciwnikom. Na, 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 na tym pucharze to jest trochę inaczej, bo rozpracowują siedem zespołów, których możemy, których możemy, e, zagrać, z którymi możemy zagrać jednocześnie, także trochę więcej pracy.
zazwyczaj wczoraj się dowiedzieliśmy, jaki przeciwnik będzie. Byliśmy przygotowani oczywiście na dwa warianty. E, razem z Grzegorzem, tutaj z trenerem, wiadomo, że mieliśmy podział obowiązków. E, jeden bardziej się skupił na Legii Warszawa, drugi na, na HydroTruck Radom.
Żeby na przykład taką kartkę, to jest skrócona kartka na, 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 nie chcę pokazywać to do końca, ale taką kartkę, żeby, żeby zrobić, to jest skrócona wersja tego, co, co Marcin robi, to, to zajmuje gdzieś e, cztery, osiem, osiem, złożyć to dziewięć, dziesięć godzin pracy, tylko żeby taką karteczkę znaleźć. Po tej karteczce jest jeszcze opis wideo, są jeszcze playersy, to jest na przykład tylko atak. Do tego mamy jeszcze obronę, do tego indywidualne, indywidualne jakości zawodników, które są sprawdzane i przez Synergy na każde posiadanie, także to jest naprawdę praca, którą Marcin i Grzegorz wykonują, to jest praca nieopisana. Nie można jej opisać.
Rozkładamy wszystko na czynniki pierwsze, jeżeli chodzi o właśnie, tak jak trener powiedział, i o defensywę, i ofensywę, i zawodników. My jako trenerzy musimy wiedzieć wszystko. Oczywiście cała wiedza nie jest przekazywana zawodnikom, bo się skupiamy na najważniejszych rzeczach, ale my musimy wiedzieć wszystko, więc dlatego musimy rozłożyć na, na, na wszystkie czynniki przeciwnika. My zazwyczaj przygotowujemy się na podstawie czterech spotkań, trzech spotkań, to zależy. O, oczywiście nasze zawsze spotkania analizujemy. Już z HydroTruckiem się spotkaliśmy raz, wiadomo, że, że, że został ten mecz przeanalizowany. I później dołożyliśmy takie najświeższe, można powiedzieć, spotkania, zobaczyć, czy coś się nie zmieniło, czy nie zmieniło się w taktyce, czy nie zmieniło się w rotacji zawodników. Więc tam staramy się być na bieżąco i tak jak mówię, jest to zazwyczaj, są to cztery mecze, trzy mecze, no zależy. Tak, no mieliśmy całą noc na to, więc, więc yy, musieliśmy się przygotować do dzisiejszego spotkania z zawodnikami i też między innymi na podstawie ostatniego meczu. Nie wiem, byliśmy, byliśmy w hotelu, nie wiem, która to była godzina?
Koło dwunastej kolacja i do pokojów swoich, praca. Dzisiaj rano spotkanie trenerów. I tyle. No nie, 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 trudno mi jest powiedzieć, z, z, ile to godzin trwało. No, odbywało się to w nocy, no, bardzo późno, bo jak skończyliśmy kolację, było dwunasta w nocy, więc
Ważne jest, że ja rano dostałem wszystko, co potrzebuję, także jest, jest ok. Musimy uświadomić swoich zawodników, który, którzy dostają piłkę po, po pick and rollu, że jeżeli wykorzystają z kozła, to, to będzie działało na korzyść Radomia. Hmm, czyli zawodnik, który dostaje piłkę, musi decydować się na, na atak, czy to będzie rzut do kosza, czy kolejne podanie, ale bez wykorzystania kozła. Yy, także to jest jedno z ważniejszych rzeczy, które, które chcemy przekazać teraz na tym spotkaniu naszym zawodnikom, żeby ich uświadomić, że tak naprawdę trzeba grać, żeby, żeby rozbić obronę Radomia. Nie ma co rozpatrywać błędy z, z Lublina, bo oni grają inną koszykówkę niż Radom, ale mamy błędy, które popełniliśmy z Lublinem, które są podobne do tego, na przykład analizę, co Grzegorz ma e, z naszego ostatniego meczu z Radomiem. I to chcemy pokazać, żeby, żeby zawodnicy też wizualnie zobaczyli, gdzie są błędy i co możemy poprawić, nawet nie, nie trenując. Nie, nie, myślę, że, że chcemy wykorzystać ten czas w największej możliwej objętości, jak się da. Śmialiśmy się trochę, odpóki się staliśmy taką, takim sztabem szkoleniowym zgraniem, że nawet sprzątaczki uciekają z hali, jak my trenujemy.
zapraszamy dzisiaj na trening, coś się znajdzie dla Was też, nie? <laughs>